Wmurowania tego aktu upamiętniającego renowację, odbudowę kaplicy przydrożnej w Jaczowie. Podtrzymuje tę tradycję wiary chrześcijańskiej. Trzy strony mogą też symbolizować Ojca, Syna i Ducha Świętego. Krzyż, który wieńczy tę kaplicę, przypomina o tym, kim był Chrystus dla wszystkich pokoleń chrześcijan żyjących do tej pory. A kim będzie dla nas, to już jest inna perspektywa i w pewnym sensie nasze zadanie. Poproszę teraz Julię Skoczek, aby odczytała akt erekcyjny.
osiemnastego czerwca roku pańskiego dwa tysiące czternastego, kiedy rządy swe w gminie Jerzmanowa z powszechnych wyborów wójt Lesław Golba sprawował, a sprawom religii i wiary ksiądz proboszcz Piotr Matus przewodził, dokonała się ceremonia na cześć odbudowy kapliczki przydrożnej w Jaczowie. Wszem i wobec, każdemu z osobna, wieść tę przekazuje się, że w dniu dzisiejszym akt ceremonialny spoczął w murach kapliczki ku pamięci pokoleń, które tu nastaną i polską oraz chrześcijańską tożsamość podtrzymywać będą. Kapliczna przy, kapliczka przydrożna w stylu swym barokowym mieszkańców i przyjezdnych od drugiej połowy trzynastego wieku witała i do modlitwy skłaniała. Ludzką osadę przed niszczycielską pogodą i niebezpieczeństwem osłaniała. Przez wieki przetrwał fundament z kamienia polnego, korpus i gzymsy z cegły historię miejsca tworzyły, ale znakiem widocznym przez nierozwagę kierowców znaczne zniszczenia się ujawniły. Od uszkodzeń, od dalszego zniszczenia, a może w przyszłości od zapomnienia, kapliczkę ocalałą uchronić pozwoliły prace poczynione przez Zakład Ogólnobudowlany Sobota, Romana Soboty w Głogowie. Odnowiona kapliczka nadal swą powinność chrześcijańską kontynuować będzie, a miejscowym i przyjezdnym miejsce do modlitwy i zadumy ofiarowywać będzie. Na dowód powyższego akt ten w dniu osiemnastego dnia czerwca roku pańskiego dwa tysiące czternastego własnoręcznym podpisem opatrzyli Lesław Golba, wójt gminy Jerzmanowa, ksiądz Piotr Matus, proboszcz parafii pod wezwaniem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza w Jaczowie, Józef Przebięda, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Jaczowie, Roman Sobota, właściciel zakładu ogólnobudowlanego Sobota w Głogowie.
Na pamiątkę tutaj są rzucone monety aktualne oprócz tego aktu. I tutaj jeszcze wrzucam taki znaczek herb Manowa ku potomnym.
O cegły nie, lepiej zaprawę, bo oni sobie zrobią. Ja chciałem teraz przy tej okazji powiedzieć, że do renowacji pozostałych kaplic w naszej okolicy, kaplic, które się chylą ku zawaleniu, chociażby ta tutaj niedaleko też jest w takim opłakanym stanie, jak się jedzie do Kwielic, w innych miejscach. Trzeba by przywrócić blask tym kaplicom, żeby, żeby ludzie widzieli, widzieli te miejsca, które kiedyś zaistniały przez naszych tutaj, powiedzmy, może nie przodków, ale tych, którzy tu zamieszkiwali, tutaj żyli, tutaj chwalili Pana Boga. Także cieszę się, że to dzieło właśnie odnowiono tak jak należy i będzie pewnie może innych mobilizowało do podjęcia takich prac na przyszłość w swoich miejscowościach, w miastach, żeby te kaplice nie uległy zapomnieniu, a przede wszystkim jakiejś destrukcji z powodu czasu mijającego i różnych warunków.
To i wiemy, że nam się to udało, księże proboszczu. Chcę z tego miejsca podziękować bardzo serdecznie wykonawcy tej renowacji kaplic, kaplicy przydrożnej w Jaczowie, panu Romanowi Sobocie, za bardzo dobre wykonanie tych prac. Tutaj przy okazji chciałem podziękować również panu Sieletczykowi, który nadzorował to, to dzieło. Dziękuję bardzo księdzu proboszczowi.
Kiedyś, jak się ten pomysł zrodził, żebyśmy podjęli się odnowy, odbudowy, nie wiedzieliśmy o tym, że trzeba będzie ją przestawiać, tą kapliczkę. Okazało się, że przy zadaniu, które będzie niebawem robione, a więc budowa lewoskrętu i chodnika i przejścia dla pieszych przez drogę tą tutaj obok wojewódzką, trzeba było tę kaplicę o kilka metrów przestawić. Dobrze, że nam się to udało. Chyba to był ostatni już dzwonek, ponieważ jak się okazało w trakcie prac była już bardzo mocno od wewnątrz zniszczona, sam piach i prawdopodobnie za niedługo uległaby zawaleniu. Dobrze, że nam się to udało zrobić wspólnymi siłami i cieszę się bardzo z tego, że ten obiekt kultu dzisiaj jest w takiej oto, w takim oto wyglądzie. Czeka jeszcze nas przy tym jedno, co zaplanowaliśmy, a mianowicie dokonanie, wykonanie projektu na iluminację tego obiektu. Będziemy chcieli podświetlić go, aby ktokolwiek tędy będzie przejeżdżał czy przechodził, żeby ten, tę kaplicę mógł również i nocą zobaczyć.
Poświęcenia, ale to nastąpi przy procesji Bożego Ciała, gdzie zatrzymamy się przy ostatniej stacji czwartej, będzie tutaj urząd ołtarz i wtedy też poświęcę ten obiekt, tę kaplicę.